Eternals by mister Miracle. Marvel Cinematic Universe stale się powiększa. Film Avengers Koniec gry może i zamknął jeden rozdział M C U, ale wkrótce rozpocznie się nowy. Wyreżyserowany przez zdobywczynię Oscara Chloe Zhao, długo oczekiwany film Eternals trafi do kin piątego listopada, przynosząc na duży ekran najdziwniejsze i najbardziej pamiętne postaci z komiksów Marvela. Eternals zostali stworzeni przez Jacka Kirby'ego w latach siedemdziesiątych, gdy ten wrócił do pracy w Marvelu po krótkiej robótce dla konkurencyjnego wydawnictwa D C. W rzeczywistości Eternals dzielą pewne podobieństwa z New Gods z D C, których Kirby stworzył pracując tam. Eternals to rasa bosko podobnych ludzi stworzonych w epoce kamienia łupanego przez rasę kosmicznych bogów zwanych Celestials, którzy przybyli na Ziemię tysiąclecia temu, aby przeprowadzić swoje eksperymenty na biegających wtedy po okolicy jaskiniowcach. Ci Celestials stworzyli dwa ewolucyjne odłamy rodzącej się wtedy rasy ludzkiej. Jedni są znani jako Eternals, a drugi jako Deviants, którzy są przeciwieństwem Eternals oraz ich śmiertelnymi wrogami. Później okazało się, że Celestials byli w zasadzie pierwotnymi twórcami życia w kosmosie i że to ich ewolucyjne wtrącanie się we wczesnych ludzi doprowadziło do możliwości pojawienia się nadludzi na Ziemi. W rzeczywistości, gdy inni twórcy komiksów wzięli zabawki Kirby'ego Celestials i zaczęli rozwijać ich historię, stało się jasne, że wszystkie eksperymenty Celestial są tym, co sprawiło, że supermoce stały się w ogóle możliwe. W rzeczywistości odwiedzili oni inne planety i przeprowadzili podobne eksperymenty. To właśnie w ten sposób Skrullowie odzyskali swoje zmiennokształtne moce, choć są oni odpowiednikami dewiantów na ich ojczystej planecie. Celestials przeprowadzili podobne eksperymenty na ojczystej planecie Kree, Hali, gdzie następnie Kree przejęli tę wiedzę i przeprowadzili własne eksperymenty na ludzkości tysiące lat po początkowych eksperymentach Celestialsów. I tak właśnie powstali Inhumans. Lubicie X-Menów, Spidermana, Fantastyczną Czwórkę i Kapitan Marvel? Dziękujcie Celestials. Ale co z Thorem? Czy nie jest on bogiem razem z wszystkimi bohaterami Asgardu? Tak, jest nim. Podobnie jak Zeus, Marduk, Ares, Shiva, Gia i wiele innych bóstw, ale oni wszyscy pojawili się później i wszyscy oni pojawili się dzięki innym scenarzystom, którymi nie był Jack Kirby, no z wyjątkiem Thora, ale on zrobił to zanim wymyślił Celestials. Przy okazji wszyscy już poznaliśmy Celestials w Strażnikach Galaktyki. Pamiętacie tego dziwnie wyglądającego olbrzyma, którego kolekcjoner pokazuje Star-Lordowi i reszcie drużyny? To jest Celestial. Pamiętacie gigantyczną odciętą głowę unoszącą się w przestrzeni kosmicznej, gdzie mieszkał kolekcjoner? To była odcięta głowa Celestiala. Niezależnie od tego, czy Marvel zdecyduje się pójść tą drogą, czy nie, wszyscy już poznaliśmy jednego przedwiecznego, Thanosa. Choć co prawda, jak wiele rzeczy w komiksach, jest to nieco skomplikowane, wygląda jednak na to, że twórcy mogą zmierzać w tym kierunku, bo w Avengers Infinity War słyszymy, jak Red Skull jako strażnik Kamienia Dusz mówi do Thanosa: syn Alarasa, A Alaras jest przedwiecznym. Ale wróćmy do Eternals. Eternals to rasa obdarzonych supermocami, istot człekopodobnych, które żyją w ukryciu, poza ludzkością, od czasów przed narodzinami cywilizacji. Są niemal nieśmiertelni, stąd ich nazwa. Wszyscy wykazują się własnymi wyspecjalizowanymi supermocami, a także wieloma wspólnymi mocami, takimi jak supersiła i projekcja energii. Jednak to właśnie ich wyspecjalizowane moce wyróżniają ich spośród innych i to dzięki nim wczesna ludzkość ich znała. Przedwieczni są odpowiedzialni za danie nam niektórych z naszych oryginalnych mitologicznych bogów. Na przykład przedwieczna znana jako Makkari posiada wyspecjalizowaną moc superszybkości, a starożytni Grecy zinterpretowali jej imię jako Merkury i obdarzyli ją legendą superszybkiego posłańca ich boskiego panteonu. A Ikaris, którego wyspecjalizowaną mocą jest to, jak wysoko i szybko może latać, stał się bohaterem znanym jako Ikar. Co do ich antagonistycznych kuzynów, dewiantów, stali się oni diabłami, demonami nękającymi ludzkość. Dewianci uważają się za wyższe istoty na planecie i odtąd chcą podbić ludzkość, aby ją zniewolić. Eternals chcą, aby wszystkie istoty żyły ze sobą w pokoju i dlatego walczą, aby uchronić ludzkość przed ich nieśmiertelnymi wrogami. Ta wzajemna relacja istnieje od czasów, gdy ludzie nie umieli jeszcze związywać przysłowiowych butów i trwa aż do czasów współczesnych. Mimowolnie, a w naszym wypadku świadomie, kształtując większość naszych mitologii we wszystkich kulturach, które istniały, a wszystko to wydarzyło się po tym, jak Celestials, pierwotni siewcy życia w naszym wszechświecie, przybyli na naszą planetę i wmieszali się w naszą ewolucję, a potem po prostu sobie poszli. Tak więc, mając to na uwadze, Eternals, zeszyt pierwszy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, przedstawia nam głównego bohatera, Ikea Harrisa, poszukiwacza przygód, który połączył siły z archeologiem doktorem Damiansem i córką Damiansa, Margot Damian, aby wyruszyć w głąb starożytnych ruin Inków w Peru. Jednakże, gdy pojawiają się dewianci, aby powstrzymać Ikarisa przed wypełnieniem jego misji, doktor Damian i Margot szybko przekonują się, że Ike Harris niekoniecznie jest człowiekiem, jest on w rzeczywistości przedwiecznym, znanym jako Ikaris. Okazuje się, że przedwieczni byli świadomi rychłego powrotu Celestials, a Ikaris był w tych ruinach, aby zlokalizować przedwiecznego znanego jako Ajak, którego specjalną mocą jest to, że jako jedyny jest w stanie komunikować się z Celestials. Oni mówią do niego, a on może mówić do nich. Widzicie, Celestials powracają na Ziemię co kilka tysięcy lat, aby sprawdzić, jak przebiega ich eksperyment i mniej więcej osądzić, czy życie na naszej planecie jest godne kontynuowania lub nie, czyli taki dzień sądu. Każdy ich powrót określony jest mianem host. Ich pierwszy raz tutaj, znany jako pierwszy host, był wtedy, gdy zmienili niektórych z mieszkających wtedy w jaskiniach ludzi w Eternals, innych w Dewiantów, a resztę zostawili, by ewoluowała jako normalni, zwykli, nudni ludzie. Drugie odwiedziny były za czasów starożytnych Greków i zdziesiątkowało oni miasto Dewiantów Lemurię, która była w stanie wojny z Atlantydą. Następnie zniszczyli również Atlantydę i w końcu podczas swojej ostatniej wizyty tak zwanego trzeciego hosta odwiedzili Inków w Peru. Stąd też istnieją te wszystkie inkaskie linie w Nazca. Cała sztuka Inków, którą odkryli archeolodzy, była oparta na tym, jak wyglądali dla nich Celestials. Jest to ich czwarty powrót i Ikaris i jego koledzy Eternals mają nadzieję, że będą w stanie zapobiec temu osądowi lub przynajmniej uargumentować swoją sprawę, aby na razie go odroczyć. Kim dokładnie jest główna obsada Eternals, którą zobaczymy w nadchodzącym filmie, który ukaże się już niebawem? Ikaris jest pierwszym przedwiecznym, którego poznajemy w ogóle w komiksie. Jego specjalną mocą jest to, że potrafi latać. Jest on niejako jednym z głównych przywódców Eternals w ich stolicy Olimpii. W filmie wcieli się w niego aktor Richard Madden. Ajak, gość, którego szuka Ikaris, może rozmawiać z Celestials i z kolei potrafi zrozumieć ich język. Oryginalnie Ajak jest mężczyzną, lecz w filmowej wersji w jego rolę wcieli się aktorka Salma Hayek. Phastos jest genialnym naukowcem i posiada umiejętność tworzenia broni i technologii wybiegającej poza ludzkie pojęcie, chociaż i na tej ludzkiej zna się dobrze. W Phastosa wcieli się aktor Brian Tyree Henry. Druig, grany przez irlandzkiego aktora Barry'ego Keoghana, jest przedwiecznym, który posiada zdolność manipulowania myślami innych ludzi. Gilgamesz jest niezwykle potężny, jest najsilniejszym wojownikiem wśród reszty Eternals, jest opiekuńczy w stosunku do swojej rodziny i ludzi, ma solidny, niezawodny charakter, który służy swojej drużynie w bitwach. Łączy go głęboka więź z graną przez Angeliną Jolie Theną, a w walce woli używać pięści, często załatwiając wrogów jednym ciosem. Makkari jest szybka jak Quicksilver i Flash i jest super impulsywna. W filmie zagrają aktorka Lauren Ridloff. Thena jest córką Zurasa, przywódcy Eternals, i potrafi strzelać energetycznymi piorunami z rąk w formie energetycznego łuku oraz potrafi tworzyć energetycznie bronie, podobnie jak grecka bogini Atena. W jej rolę wcieli się aktorka Angelina Jolie. Sprite, jedna z młodszych Eternals, specjalizuje się w iluzji i psikusach, ma tendencję do pojawiania się w mitach i opowieściach jako faun. Rzeczywiście Szekspir oparł swoją postać Pucka na Sprite. W rolę Sprite wcieli się aktorka Leah McHugh. Kingo Sunen jest po prostu czaderskim wojownikiem samurajem, który woli walczyć jako człowiek, nie polegając na swoich przedwiecznych mocach. W rolę Kingo wcieli się aktor Kumail Nanjiani. Sersi jest jedną z pierwszych Eternals, którą poznajemy, ale ostatnią wymienioną tu z konkretnego powodu. Jest jedyną przedwieczną, która w późniejszych komiksach walczy u boku Avengers. Trochę czasu zajmuje jej dołączenie do drużyny, a jej romantyczna historia z Black Knightem jest niezwykle zagmatwana i wiąże się z alternatywną wersją Deana Whitemana.
który wdziera się do jej świadomości, ale wygląda na to, że część tej historii może pojawić się w filmie, ponieważ Sersi, grana przez aktorkę Gemma Chan, wystąpi naprzeciwko Kita Haringtona jako Dina Whitemana alias Black Knight. Supermoc Sersi polega na tym, że może ona przekształcać materię w cokolwiek chce. I tak w skrócie prezentuje się historia o tym, kim są Eternals, jak zostali stworzeni oraz jaką pełnią funkcję na Ziemi. Mamy nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału będziecie mieli o wiele bardziej jasny obraz tego, co być może będziecie mogli zobaczyć na ekranach kin już wkrótce. Zasubskrybujcie oraz zostawcie lajka.